Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w tym dwudziestym trzecim dniu naszego adwentowego kalendarza rozwoju osobistego i duchowego. Dziś będzie u nas przedostatni odcinek i porozmawiamy o empatii i współczuciu. Są to dwa fundamenty, żeby zbudować zdrowe relacje i poczuć wewnętrzny spokój. Czy może czasami czułaś albo czułeś, że masz, zrozumiesz inną osobę, tak? Masz jakby zrozumienie do innej osoby, ale nie wiesz, jak to pokazać, jak pokazać współczucie, jak powiedzieć i pokazać innej osobie, że rozumiesz ją. Jeżeli tak kiedyś czułaś, czułeś, to dziś opowiem, jak tej drugiej osobie pomóc. Nazywam się Ewelina Tymul i jestem psychologiem holistycznym, terapeutą duszy, a także coachem. Moje zadanie na moje życie, moja misja polega na tym, żeby zrobić czym więcej ludzi szczęśliwych. Jeżeli chcesz dołączyć do grona szczęśliwych ludzi, to zobacz, poproszę Cię, opis do tego wideo i jeżeli będziesz chciała, to umów się ze mną na sesję. A my wracamy do empatii i współczucia. Dlaczego empatia i współczucie są takie ważne w naszym życiu? Empatia to jest zrozumienie innych ludzi, zrozumienie tego, co inna osoba odczuwa. Czyli po prostu rozumiemy emocje innych ludzi. A współczucie nas motywuje do pokazania zrozumienia, motywuje nas do działania i pokazania współczucia, tak? Jakby pokazania, że my rozumiemy emocje, rozumiemy tą osobę i dajemy dla niej wsparcie. Te dwie cechy pomagają nam budować autentyczne relacje i uczą nas większej troski o świat i oczywiście o siebie. I przechodzimy do trzech technik. Pierwsza technika będzie technika empatii wobec siebie. To teraz możesz zamknąć oczy albo w miejscu, gdzie będziesz czuć się najlepiej. Zamknij oczy i przypomnij sobie sytuację najcięższą. Pomyśl o tej sytuacji i zapytaj sama u siebie, tak, albo sam u siebie. Jeżeli by twój przyjaciel miałby taką sytuację, to co byś ty swojemu przyjacielowi, swojej przyjaciółce powiedziałabyś? Jak by ją chciałabyś pocieszyć? Jak ją wesprzeć? I kiedy przyjdą ci odpowiedzi, to potem zrób dla siebie też to samo, co właśnie przyszło ci na odpowiedź. Następne ćwiczenie to będzie medytacja współczucia. Jest ona bardzo króciutka, bardzo szybka, ale bardzo skuteczna. To tak samo usiądź w wygodnym miejscu. Jak zauważyłeś, również wszystkie moje techniki polegają na medytacji, bo medytacja to jest najlepsza i najbardziej skuteczniejsza metoda, żeby pomóc sobie szybciutko. Dlatego też na swoich sesjach używam medytacji, żeby wejść w głąb siebie, zrozumieć siebie, tak, poczuć to współczucie i przepracować to oczywiście. Dobrze, to usiądź w spokojnym miejscu, zacznij tak medytować, tak, głęboko oddychać, tak czuć się we środku dobrze i zacznij mówić, oby wszyscy ludzie na tym świecie byliby szczęśliwi.
Obym ja była albo był szczęśliwy. Jest to bardzo proste ćwiczenie, ale bardzo skuteczne. No i trzecie ćwiczenie, najbardziej fajne we wszystkich relacjach, we wszystkich metodach, we wszystkich rozmowach jest bardzo ważne, czyli aktywne słuchanie. Może kiedyś zrobię oddzielne wideo, jak poprawnie aktywnie słuchać, bo to jest naprawdę bardzo wielka sztuka, to jest naprawdę ciężko to nauczyć się, ale kiedy się nauczymy, to zobaczymy, że jesteśmy najlepsi w ogóle ludźmi, tak powiedzmy, ze strony innych ludzi. I ludzie zaczynają rozumieć nas, tak? Zaczynają nas lubić. O, właśnie tego, tego właśnie oni zaczynają bardzo nas rozumieć, lubić i też nam dają te wsparcie. To czyli aktywne słuchanie polega na tym, że teraz jak będziesz rozmawiać z jakąś osobą, to zwróć uwagę nie tylko na słowa, które ta osoba mówi, ale też na emocje. Jak ona pokazuje swoje emocje, jakim tembr głosu, wszystkie te emocje, wszystkie te rzeczy, które ona właśnie wtedy, kiedy rozmawia, teraz specjalnie właśnie tak pokazuję to rękoma, bo czasami my jak rozmawiamy, to jakoś nasz, ruszamy się czy coś jeszcze, to wszystko to zauważ, bo to jest bardzo ważne. Nasze ciało czasami o wiele więcej pokazuje niż nasze słowa. I zacznij czytać to wszystko, zacznij słuchać nasze ich ciało, tak? I zadawaj też pytanie, czy dobrze cię zrozumiałam, że to, czy dobrze rozumiem ciebie i tak dalej. Co najbardziej nasunie się na myśl, żeby bardziej mówić z pozycji, czy ja, tak? Najważniejsze, czy ja ciebie dobrze zrozumiałam, tak? Bo my tutaj koncentrujemy się na tej drugiej osobie. Tutaj bardzo ważne, żeby druga osoba zauważyła, że my jesteśmy zainteresowani i próbujemy zrozumieć tą osobę lub oczywiście rozumiemy. Empatia i współczucie to są takie umiejętności, które my możemy rozwijać i uczyć się tego każdego dnia. I jak zwykle powiem Ci tak, zacznij od malutkich kroków. Po to właśnie jest ten kalendarz adwentowy, żeby, żebyś się nauczyła albo nauczył się iść po trochę, powoli, z każdym krokiem do przodu. Kiedy zauważysz, że Ty zaczynasz iść z każdym krokiem do przodu, to te marzenia Twoje, Twoje cele zaczną być coraz bliżej do Ciebie. Dlatego napisz proszę w komentarzu, jak Ci w ogóle empatia, czy czujesz tą empatię, czy umiesz pokazywać współczucie. Jeżeli wiesz jakieś może dodatkowe techniki, to również napisz to proszę w komentarzu. A także polub proszę to wideo, będę wiedziała, że Ci się w rzeczywistości ono przydało, że Ci się podoba to wideo, że Ty oglądałeś go, tak, to wideo i że moje siły, moja wiedza była przedana, przekazana, przepraszam, właśnie dla Ciebie, żebyś Ty mógł albo mogła się rozwijać. A także obserwuj mnie. Jutro już będzie ostatni dzień naszego kalendarzowego wyzwania rozwoju osobistego i duchowego i mam nadzieję, że nawet pojutrze nie przestaniesz ze sobą się, wiesz, i, i troszczyć, i dbać, i będziesz nadal czuć się szczęśliwa. Ten kalendarz był stworzony dlatego, żebyś ty czuła się albo czuł się szczęśliwy. To co, do zobaczenia jutro. Pa, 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 pa.